Uwaga! Pociąg przyjedzie z opóźnieniem około
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device.
Dawno nie było nic nagrywane i ogólnie jesteśmy w Jaworznie. Bardzo dziwna sytuacja, jesteśmy w Jaworznie. I chyba lubią tu Polskę ogólnie. A czemu tu jesteśmy? Bo idziemy robić usta. Idziemy robić usta, idziemy Dziunią, Lalą, Niunią. I serio bardzo lubią Polskę. Co jest grane? Nie było mnie 100 lat tutaj. Nie nagrywałam 1000 lat, ale powrót. Powrót, bo zmieniam pracę. Ostatnim razem, jak się widzieliśmy, pracowałam w przedszkolu i w szkołach językowych. Potem pracowałam jako czarodziej w kawiarni magicznej. A teraz sprzedaję wina i robię tatuaże, więc... A dzisiaj robimy usta. I nagrywam ten proces, żebyście mnie pilnowali i byli świadkami, jeśli coś pójdzie źle. I mam nowe włosy. Mam dużo dłuższe włosy. Kurde. Pusto tak tu. I serio lubią Polskę. Sorry za taki kadr. Nie mam statywu ze sobą. Głupia cipa. Dziś rano byłam w studio i się umawiałam z facetem, z szefem, szefunciem. I pokazywał mi, jak się stanowisko rozkłada i w ogóle, bo ja wcześniej robiłam w domu tylko. I nie wiem, gdzie idę, bo mapki nie włączyłam. Dobra, cały czas prosto mam iść. Patrzcie, bank mają tutaj w Jaworznie. Ja pierdzielę. Wiecie, jak ja się boję w ogóle tego powiększania ust kwasem? Boję się, że znieczulenie nie zadziała i będzie mnie mega bolało i będę cierpieć. Albo że wyjdzie źle i będę wyglądać brzydko. Albo jeszcze inaczej, że mnie popieprzy i potem sobie zacznę wszystko robić tym kwasem. Też jest taka szansa. Na wyruchanie się pasa. Powiększamy usta pod kościołem. Patrzcie, kurde, ucięło, patrzcie, jaka fura. Powiększamy usta pod kościołem. Chyba. Boże, ja mam nadzieję, że w ogóle do dobrego miasta przyjechałam. Bo pani napisała w adresie ulica, numer. Zapomniałam dopytać o miasto. Ale zestalkowałam i wyszło, że Jaworzno. Więc mam nadzieję, że... Boże, patrzycie na płot. Sorki. Kurde, make-up, make-up check. Nie, jestem przebodźcowana, pobudzona przez to. Pierwszy raz w ogóle jakiś taki beauty sfera, beauty usługa. Pojebane. Gdzie jest ten event? Patrzcie, jak tu jest dziwnie. Tu takie coś. Tu kościół.
Ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Pomocy. Jest, znalazłam. To było przede mną całkiem. Dzień dobry. 15:30. Dobra, widzowie. Tak. Tak się to prezentuje. Bolało. Nie czuję ust. Fajne? Ej, patrzcie, bo słoneczko tak. Fajne. Tylko co to jest? Czemu to takie? Może to przez make-up, bo pani mi zrobiła make-up. No, nie wiem, co mam zrobić teraz ze sobą. Nie wiem, o której mam pociąg. Musimy dojechać na dworzec. Może gdzieś coś zjeść? Nie wiem, czy mogę jeść. Co to jest? Halo? Nie no, fajnie. Znalazłam taki spocik. Kawiarnia i księgarnia. Ale śmieszne. To mnie martwi. Nie wiem, czy tak ma być. Nie no, git. Nie chcę za dużo gadać, bo jesteśmy w miejscu publicznym, nie chcę nikomu przeszkadzać, ale fajne. Patrzcie. Takie ciasto. To dostałam z ust i dostanę jakiś upominek, jak pójdę na kontrolę, tak mi pani powiedziała. Bolą mnie usta, nie czuję ich. Dlatego tak mało gadam i głupio gadam, sorki. I teraz dostałam taką herbatkę, lemoniadę na ciepło. Fajnie, fajnie, fajnie.
Uwaga! Pociąg Intercity Wyspiański ze stacji Przemyśl Główny do stacji Wrocław Główny. Planowy przyjazd o godzinie 19:38. Przyjedzie z opóźnieniem około
Więc no, z tej okazji, że mamy całkiem dużo czasu, myślałam, że podzielę się z wami jakimiś moimi myślami z ostatnich czasów. To zaraz, jak sobie usiądę, bo kurwa nawet mówić nie mogę. Będą napisy, jak będzie mi się chciało zrobić. Mam nadzieję, że ta zmarszczka zniknie. Nie chcę wolumetrii. Spore te usta są. No.
Prosimy o zwrócenie uwagi na informacje stacyjne. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu, rzeczy osobiste.
Niuniuś. Niuniuś. Niuniek. Niuniek. Przytulanek. Tak. Ta. Ta. <laughs> Bolało! Bolało, Niuniuś. Jesteśmy w domu. Jest Niuniuś. Jest Niuniuś. Tak, jest Niuniuś. <laughs> Niuniuś jest. Niuniuś jest. I drugi Niuniuś. Drugi Niuniuś! Drugi Niuniuś! Nie umiem się przyzwyczaić do mojej twarzy. Nie no, nie jest źle chyba. Niuniek, co ty robisz? Dobra, mamy dzień trzeci i opuchlizna trochę zeszła. Ta zmarszczka zniknęła lekko. Ale powiem wam... O, do światła. Nie wiem, czy... W sensie może jak zejdzie to wszystko i trochę opadnie dalej, to będzie okej, ale... Nie wiem, czy nie żałuję. Jezu. Nie wiem, czy mi się podoba moja twarz. Znaczy, nie pamiętam, czy mi się wcześniej podobała. Chyba nie, ale... Nie wiem, czy nie jest gorzej. Profil mi się tylko podoba.
Nie wiem. Mam nadzieję, że to zejdzie jeszcze trochę. Aha, i nie boli. W sensie czuję dzisiaj takie ukłucia od dołu i od góry czasem, ale nie boli tak jak wczoraj. Czuję je. Mogę się szerzej uśmiechnąć, ale nic więcej, nie? Nie wiem, czy jest okej. Rozpuszczam, usuwam, usuwam. Sorry za muzykę, ale jestem w pracy. <clears throat> Dzień któryś, kolejny po prostu, nie wiem który. Grzywkę sobie podcięłam sama. Taki efekt. I będziemy dzisiaj coś rysować. Usta mniej spuchnięte. Tu u góry są tylko te wkłucia. Jak sobie wyobrażę, że nie ma tego czerwonego, to nawet spoko. Dzień nie wiem który, ale oficjalnie wygląda to względnie ok. Ale tęsknię za tym efektem. Tu mam wklej, którym wtedy mi się nie podobało. Byłam nieprzyzwyczajona, ale teraz jak patrzę na swoją twarz, totalnie tęsknię za tamtymi ustami. Jakieś takie juicy były, a teraz już nie są. I mam takie kryształki. Ale tęsknię, mega tęsknię. Czuję się tak zwyczajnie znowu. Mimo że nie jest tak jak przed w ogóle wypełnianiem. Tu mam wklej. Przed i po. Dramat. Nara. Aha, kolejny filmik to będzie rysowanie lisków. Aha, i nie nagrałam wam, ale miałam sesję zdjęciową. Takie fajne zdjęcia. I są na Instagramie. W lepszej jakości oczywiście. I polecam mega typiarkę, co je robiła. Magnetowidy, Sandy. Super było. Ale nie nagrałam, bo baterii nie miałam w telefonie, więc albo zajebiście. I planuję kolejną, ale z BM-ką. Kryształy. Dobra, nara. Spierdalać, skurwysyny.